Hej kochani, witajcie, z tej strony wasza Adrianna. Witam was w kolejnym odcinku serii, w której chodzę do różnych miejsc i sprawdzam jakość ich usług. W poprzednim odcinku odwiedziłam bardzo nisko ocenianego ginekologa, więc jeżeli jeszcze nie widzieliście tego filmu, to zapraszam was do oglądania. A w tym odcinku wybieram się do bardzo nisko ocenianego dermatologa, więc jeżeli ta seria wam się podoba, chcecie, żeby trwała, żebym nagrywała więcej odcinków z tej serii, to wiecie co robić. Zostawcie kciuka w górę, to jest dla was sekunda, a dla mnie jest to naprawdę ogromna motywacja. A także możecie rozważyć zasubskrybowanie kanału, zmieńcie ten czerwony przycisk na szary. To jest dla was żadne ryzyko, jeżeli mój kanał wam się nie spodoba, to po prostu mnie odsubskrybujecie, a możecie zyskać fajny kanał do oglądania, tak więc dla was to jest tylko zwycięstwo. Okej, więc ja nie przedłużam i lecimy. Dermatolog, którego znalazłam, ma ocenę 2,5 na 5 i opinię zostawiło 14 osób. No, opinia 2,5 to jest taka szkolna opinia 2 z plusem, czyli to jest fatalnie. Już przeglądałam tyle tych rankingów, że zauważyłam, że zazwyczaj jest tak, że lekarz ma dużo pozytywnych opinii i po prostu kilka negatywnych opinii zaniża mu ocenę, ale w tym przypadku jest inaczej. Tutaj miażdżąca ilość opinii to są fatalne opinie. Znalazłam tylko 4 dobre opinie, zaraz przeczytam wam, jak to się rozkłada. 1 na 5, 1 na 5, 2,3 na 5, 1,2, 1,3, 1,8, 5 na 5, pierwsza pozytywna opinia, kolejne 5 na 5, 2,3, kolejne 5 na 5, następne 5 na 5 i znowu mamy 1,3, 1 na 5, 1,3 na 5. No są te 4 opinie, <laughs> 5 na 5, fantastyczny lekarz, ale większość opinii to nawet nie jest 4, 3, tylko to jest 1, dosłownie 1, czyli kompletny dramat. Ale zobaczymy, jak będzie w moim przypadku. Ja zamierzam oceniać uczciwie, jeżeli lekarz będzie miły, to ja to powiem, ale jeżeli będzie źle, to też nie będę się tamować. Do lekarza idę z konkretnym problemem, mianowicie pojawiła mi się na stopie mała kurzajka, dlatego że słuchajcie, ja jestem bardzo wrażliwa na kurzajki i jeżeli ja tylko stanę gołą stopą po jakiejś powierzchni, po której też ludzie chodzą gołą stopą, to ja mam kurzajkę zagwarantowaną. No ja jestem niestety na to bardzo wrażliwa i byłam ostatnio na basenie i już się tej kurzajki dorobiłam. Oczywiście na basenie staram się chodzić w klapkach, no ale wiadomo, że nie wszędzie na basenie możemy w klapkach wyjść i ja już kurzajkę mam. Chciałabym także, żeby lekarz zobaczył moje pieprzyki na ręce, dlatego że ja tutaj na ręce mam taki dość spory fragment, w którym nie mam pigmentu. To miejsce się nie opala, mi tutaj wychodzi bardzo dużo pieprzyków i chcę, żeby lekarz te pieprzyki zobaczył i spojrzał, czy przypadkiem nie są groźne. I słuchajcie, jakkolwiek nie brzmi to głupio, to ja stresuję się bardziej niż przed wizytą u ginekologa. Ja naprawdę nagrywam ten wstęp już chyba czwarty raz, bo tak się stresuję. I może to dla Was brzmieć śmiesznie, że boję się dermatologa bardziej niż ginekologa, ale to wynika po prostu z jakichś moich głupich przekonań w głowie. Opowiem Wam króciusieńką historię. Mianowicie na studiach pojawił mi się trądzik na twarzy i to był taki Podły dziad, to był taki podły trądzik, że ja miałam ten trądzik tylko na policzku i tylko po jednej stronie. Fatalnie to wyglądało, dlatego że ta część twarzy była w miarę okej, a tutaj miałam wysypane krosty. Moja skóra także w tamtym czasie straszliwie się świeciła, miałam ogromne kompleksy z tego powodu i zaczynałam też już wtedy powoli nagrywać na YouTubie i pamiętam, że jak pojawiałam się na filmiku bez makijażu, to pojawiało się kilka komentarzy w stylu: fu, masz krosty, dlatego że się nie myjesz. I czułam się strasznie i nie potrafiłam sobie z tym trądzikiem poradzić i żadne domowe sposoby na ten trądzik nie pomagały, ale nie chciałam pójść do dermatologa, dlatego że w mojej głowie było przeświadczenie, że pójście do dermatologa to jest taka próżność, że wiecie, idę do lekarza, który dba o skórę, prawda, więc jestem próżna, powinnam myśleć o innych rzeczach, a nie o dbaniu o własną skórę, co było oczywiście ogromną głupotą. I dopiero jak gadałam ze znajomą i zwierzyłam jej się, że dostaję tak dużo tych komentarzy, że nie wiem, jestem brudna i dlatego mam trądzik, i ona odpowiedziała mi wtedy: nie przejmuj się, najważniejsze, że twój dermatolog wie jak jest, a nie ludzie w komentarzach. I do mnie wtedy dotarło: matko, ja nawet nie mam dermatologa, ja nawet nie poszłam do dermatologa z tym problemem. I to jej zdanie o dermatologu było po prostu dla mnie jakąś pobudką. Od razu się zapisałam do tego dermatologa, dostałam od niego leki, dostałam od niego maście na receptę i po pół roku trądzik, z którym tyle walczyłam i z którym nie mogłam sobie poradzić, zniknął. Tak więc nigdy nie myślcie o pójściu do dermatologa i o dbaniu o swoją skórę jako o próżności, dlatego że skóra jest to największy organ naszego organizmu i nie jesteście źli ani próżni, że chcecie o tę skórę zadbać. Nie róbcie takich głupot, jak ja zrobiłam. Jeżeli macie problemy skórne, nie wstydźcie się, pójdźcie do dermatologa, bo z trądzikiem bardzo ciężko sobie jest poradzić w domu. To siada nie tylko na wygląd, ale także na naszą psychikę. Czujemy się fatalnie, tak więc teraz, jeżeli możecie, zapiszcie się. A ja już będę jechać, bo siedzę i gadam i kończy mi się czas, a chcę jeszcze pojechać do kilku innych miejsc. Przyjechałam do Ikei, mam jeszcze trochę czasu do wizyty i chciałam kupić jakieś kołdry albo koce dla potrzebujących z Ukrainy, dlatego że Ikea ma ten plus, że oni swoje kołdry pakują bardzo, bardzo ciasno. Dosłownie pakują je w takie ruloniki i później jak odpakujecie, to ta kołdra robi pff. Ale jak jest zapakowana, to zajmuje mało miejsca, więc można kupić dużo i wpakować i nie zajmuje to całego bagażnika. Bo jak sama spakowałam kołdrę, to mi zajęło pół bagażnika, a tutaj są jakoś lepiej popakowane, więc idę teraz tych rzeczy poszukać. Zobaczcie, nawet w Ikei są te napisy. Właśnie o tym mówiłam. Zobaczcie, jak na przykład ciasno popakowane poduszki. O, albo koce. Zobaczcie, duży koc, a zwinięty tak, że w ogóle nie zajmuje miejsca. I gotowe, na szczęście zmieściło mi się do mojego małego bagażnika. Okej, ja już się zbliżam do kliniki, zaraz będę miała wizytę i poinformuję Was, jak było.
Okej, jestem już po wizycie, teraz jestem w łazience, więc jadę do domu i opowiem Wam, jak było.
Ja już jestem pod blokiem, przyjechałam, zaraz będę wchodziła, ogarnę się i opowiem Wam, jak było na wizycie, ale chcę Wam jeszcze pokazać, że wpadłam do sklepu, kupiłam dwa opakowania ciastek Oreo, dlatego że przyjeżdża moja koleżanka i chcę jej zrobić moje ciasto Oreo w 10 Minut. Przepis na to ciasto pokazywałam Wam w shortach. Przyznawać się, kto zrobił to ciasto i czy Was zaskoczyło, jak jest dobre. Ja zawsze lubię robić to ciasto, kiedy przyjeżdżają znajomi, bo są zawsze zdziwieni, jak można zrobić ciasto czekoladowe Oreo w 10 minut i że ono do tego jeszcze dobrze smakuje. Ale w ogóle, skoro to jest film taki o skórze, o dermatologu, to chcę Wam przypomnieć o tym, żeby nakładać na swoją skórę filtr przeciwsłoneczny. Chcę Wam pokazać, że ja zawsze ze sobą w samochodzie wożę jakiś filtr. Ja tak naprawdę nie używam na co dzień kremów do rąk, używam po prostu jako kremy do rąk kremy z filtrem. Zazwyczaj używam tych kremów z filtrem, które mi się po prostu nie sprawdziły na twarz, więc żeby ich nie marnować, używam je po prostu na ciało. I nakładanie kremu z filtrem jest bardzo ważne, tak więc jeżeli jeszcze tego nie robicie, to proszę nakładajcie kremy z filtrem. I pamiętajcie także, że niestety jedno nałożenie kremów z filtrem, nałożenie rano, przed szkołą albo przed pracą niestety nie wystarcza. Musimy reaplikować filtr w ciągu dnia, dlatego ja właśnie zawsze ze sobą jakiś ten filtr mam. No, z rękami jest prościej, albo jak nie mamy makijażu na sobie, ale ciężej jest, jak mamy makijaż i jak mamy reaplikować ten filtr. Nie wiem, no ja na przykład kupiłam sobie, zobaczcie, taki spray z filtrem, bardzo fajny, dlatego że za jego pomocą możemy sobie właśnie rozprowadzić filtr na twarzy i nie zrujnujemy makijażu. Nie jest to pewnie duża ochrona, nie nakładamy go przecież tak grubo, ale no lepsze to niż nic. No ale też możecie zapytać, po co się męczyć, po co nakładać ten filtr, co to w ogóle daje? Zabezpiecza naszą skórę przed różnymi rodzajami raka skóry, zabezpiecza naszą skórę przed pojawieniem się różnych blizn. Jeżeli mamy trądzik i jeszcze do tego działa słońce, no to może pojawić nam się blizna potrądzikowa, a także filtry przeciwsłoneczne świetnie zabezpieczają naszą skórę przed fotostarzeniem, więc jeżeli teraz zaczniecie używać filtrów, to podziękujecie mi za kilka lat, tak więc pamiętajcie o filtrach. A ja idę do mieszkania, bo rozprowadziłam tutaj mnóstwo tego filtra i nie mam czym oddychać, mam pewnie też już całe brudne okulary od niego. Tak więc lecę do mieszkania i opowiem Wam, jak było na tej wizycie. Okej, jestem już w domu i mogę Wam opowiedzieć o całej wizycie, tak więc zacznę od przeczytania Wam dokładnie, jak rozkładają się oceny. Mianowicie zaufanie do kompetencji lekarza zostało ocenione na 2,5, tłumaczenie choroby i leczenie na 2,4, poświęcony czas na 2,7, kompleksowe podejście 2,4, uprzejmość 2,6 i godny polecenia 2,3. Czyli no oceny w każdej dziedzinie są po prostu fatalne. Ale opowiem Wam, jak to było u mnie, więc zacznę od tego, że spóźniłam się i to mocno. Ja miałam idealnie wyliczony czas. Google Maps pokazywał mi, że będę akurat 15 minut wcześniej, czyli będę miała sporo czasu na znalezienie miejsca parkingowego. Ja zawsze wolę być wcześniej, bo wiem, jak to jest z miejscami parkingowymi, będzie ciężko zaparkować, ja nie chcę się stresować, więc wolę być wcześniej. Ale szedł protest i niestety no cała droga stała, samochody nie mogły przejechać i zadzwoniłam oczywiście do kliniki, poinformowałam ich przed czasem, że niestety się spóźnię, około 10-15 minut i powiedzieli mi, że bez problemu, czekają też pacjenci, którzy są na później, więc po prostu wejdą przede mnie. Tak więc nie mam się czym stresować, więc to było bardzo miłe.
I okej, dojechałam, musiałam tam no poczekać pół godzinki, ale to zrozumiałe, dlatego że po prostu no przez to, że byłam spóźniona, pacjenci, którzy mieli późniejszą godzinę, weszli za mnie, więc okej, i tak byłam zadowolona, że mnie przyjęli mimo takiego spóźnienia. I weszłam do gabinetu i też bardzo się stresowałam. Jak wiecie, czyta się te wszystkie opinie, widzi się te oceny, no to człowiek zaczyna się stresować. No i zaczęło się od tego, że dermatolog powiedział, a no to pani się spóźniła, tak? Ja mówię, no tak, przepraszam, no szedł protest, nie widziałam go na Google Mapsie, nie pokazywało mi, no to jest protest, prawda? Ludzie szli, przechodzili przez ulicę, droga była zablokowana, no i no zdarzyło się. I wiecie, bałam się, że będzie kontynuował, dalej mi mówił, no ale no trzeba pomyśleć o takich sprawach, jak pani mogła nie pomyśleć, jak pani się mogła tak spóźnić. Ale powiedział mi tylko, okej, dobrze, nie ma problemu, akurat weszli pacjenci z wcześniejszej godziny, czyli dobrze. I nie było kontynuowania tematu, ja przeprosiłam oczywiście i przeszliśmy do dalszej części wizyty. I muszę wam powiedzieć, że wizyta przebiegła bardzo dobrze. Wiem, że nie tego się spodziewacie, wiem, że wszyscy chcą tutaj mięsa, tak jak było w odcinku z ginekologiem, ale no mówię jak jest. Jeżeli było dobrze, to nie chcę tutaj przed wami stać i was oszukiwać, że dermatolog mnie wyzwał, powiedział, że w ogóle mam sobie stąd iść i do widzenia. No nie chcę wam zmyślać, chcę powiedzieć jak było. I muszę powiedzieć, że mam naprawdę dobre wspomnienia. Lekarz był miły, poświęcił mi bardzo, bardzo dużo czasu. Wręcz mam wrażenie, że chyba czytał opinie, które były na jego temat w internecie i chyba się do nich ustosunkował, dlatego że naprawdę był niesamowicie miły, poświęcił mi dużo czasu, a także tutaj, jak czytałam wam, jest napisane, że lekarz nie tłumaczy choroby ani jakichś problemów, a ja miałam wszystko dokładnie, dokładnie tłumaczone. Nawet na koniec lekarz się mnie pytał, czy na pewno zrozumiałam, o co chodzi, więc no tutaj nie mogę się przyczepić. Jak mówiłam, najbardziej zależało mi na tym, żeby lekarz przejrzał mi te pieprzyki, które mam na ręce. Jeszcze raz wam pokażę, bo może w tym świetle będzie lepiej widać. Przez to, że moja skóra się tutaj nie opala i nie posiada barwnika, to wychodzi mi bardzo dużo pieprzyków, no i wiadomo, że trzeba takie pieprzyki monitorować, sprawdzać, bo być może są to pieprzyki groźne, tak więc zależało mi głównie na tym, ale lekarz tak naprawdę przejrzał mi pieprzyki na całym ciele. Oglądał mnie także, oglądał mi pieprzyki na rękach, na szyi, na plecach, bo na plecach również mam taką plamę pozbawioną koloru. Jedno znamie mam do usunięcia, czyli no wyszłam z jakąś wiedzą, wiem co mam robić. Nie jest to znamie niebezpieczne, ale po prostu takie znamie, które mam w miejscu, o które non stop zahaczam, czy jakimś naszyjnikiem, czy nawet ubraniem, bo mam to znamie tutaj na szyi i dermatolog poinformował mnie, że lepiej byłoby to usunąć. Także stresowałam się, czy o to poprosić, ale postanowiłam, że się odważę i poproszę. Mianowicie chciałam poprosić lekarza o wypisanie mi recepty na maść przeciwtrądzikową. Ja dostałam od dermatologa receptę na maść przeciwtrądzikową, ona już mi się powoli kończy, no i wiadomo, że muszę spotkać się z dermatologiem, żeby mi przepisał tę maść. No ale każde takie spotkanie, no to jest wydanie pieniędzy, więc uznałam, że skoro już jestem u dermatologa i może mi przepisać coś, no to poproszę właśnie o ponowne przepisanie tej recepty. I nie dość, że Dermatolog mi tą receptę ponownie przepisał, to jeszcze przepisał mi w większej ilości, żebym nie musiała chodzić co miesiąc i wykupować leku, bo leki na trądzik na receptę nie są tanie, a jeżeli jeszcze trzeba do tego dołożyć wizytę, która nierzadko kosztuje ponad 100, no to wychodzi za taki lek bardzo, bardzo drogo. A ten lek mi bardzo pomaga, nie chcę Wam go tutaj pokazywać, dlatego że boję się, że ktoś teraz popatrzy i pomyśli, o, u niej działa, to ja też sobie kupię taki sam i u mnie też zadziała, nie? No tak to nie działa, należy pójść do dermatologa. To, co działa świetnie u innej osoby, nie będzie działało u drugiej osoby, to jest bardzo silny lek, jeżeli się go stosuje niepoprawnie, to naprawdę można sobie poparzyć skórę, więc nie chcę tutaj nim świecić, natomiast cieszę się, że mam kolejne opakowanie i nie muszę zaraz wydawać na kolejną wizytę u dermatologa. Ta wizyta, na której byłam, nie była tania, dlatego że to kosztowało ponad 200 zł, 220. No, czyli chciałam z tej wizyty, wiecie, wycisnąć jak najwięcej i no, lekarz mi na to pozwolił. Jak mówiłam, przyszłam z kurzajką, przyszłam z pieprzykami, z prośbą o wypisanie kolejnego leku na trądzik. Wszystkie moje prośby zostały spełnione, nie było takiej sytuacji, że dermatolog mi powiedział, no jak pani chce jeszcze to, to i to, to trzeba się na kolejne oddzielne wizyty zapisać, a nie pani na jednej wizycie będzie ode mnie wszystko chciała. Nie, nie było takiej sytuacji. Wszystko, co potrzebowałam, a nawet więcej, zostało mi dane. Możecie się też tutaj zdziwić, jaki trądzik, masz tylko kilka niedoskonałości na twarzy, o co ci tutaj chodzi, nie przesadzaj. Ale mój trądzik znajduje się na plecach. Ja jestem dumnym posiadaczem trądziku na plecach, który po prostu psuje mi każdy outfit z odkrytymi plecami, bo oczywiście wtedy, kiedy mam jakąś imprezę, największe wyjście, to musi mnie wysypać jakimiś okropnymi, ropnymi krostkami, więc tak, i mam ten trądzik od czasów gimnazjum, który jest po prostu oporny na wiele leków, wiele maści, ale wreszcie znalazłam jakąś, która mi rzeczywiście pomaga, więc mam nadzieję, że to już będzie to, bo po prostu mam go dosyć i jak mówię, mam go od czasów gimnazjum i powiem Wam, że jest to jedna z też z moich głupot, dlatego że gdybym zaczęła leczenie tego trądziku wcześniej, gdybym zaciągnęła rodziców do dermatologa wtedy, kiedy właśnie mi się ten trądzik pojawił, jak miałam 13-12 lat, to teraz byłoby mi łatwiej, najprawdopodobniej już bym tego trądziku nie miała, a także nie posiadałabym tylu blizn i znamion po tym trądziku, dlatego że niektóre wypryski goją się naprawdę u mnie na plecach brzydko i zostają po nich blizny, więc no moje plecy nie wyglądają tak ładnie, jakbym sobie może tego życzyła, ale mam nadzieję, że teraz wreszcie się to zmieni. Więc jeżeli ja teraz miałabym odpowiedzieć na te pytania, zaufanie do kompetencji, to odpowiedziałabym na 5. Nie jestem lekarzem, nie jestem dermatologiem, no muszę ufać kompetencjom lekarza i ja się nie znam, więc co mi pozostaje innego, jak po prostu ufać komuś, kto jest lepiej wykształcony niż ja. Tłumaczenie choroby i leczenie, no jak już Wam tutaj mówiłam, lekarz za każdym razem pytał się mnie, czy rozumiem i czy dobrze wytłumaczył, właśnie dlatego wydaje mi się, że czytał te recenzje, więc tutaj też nie mogę się do niczego przyczepić, oceniam na 5. Poświęcony czas, no na pewno tutaj zostawiam piątkę, jak mówiłam, chciałam obejrzenia tylko pieprzyków tutaj, a miałam obejrzane całe ciało, każdy pieprzyk, jak jakiś pieprzyk Niepokoił lekarza, to patrzył przez takie specjalne urządzenie do oglądania pieprzyków. Wybaczcie, nie jestem lekarzem, jestem youtuberem, ja się nie znam. Tak więc tutaj na pewno super, dostałam także receptę na kolejne opakowanie maści przeciwtrądzikowej. Kompleksowe podejście, zdecydowanie oglądanie każdego mojego pieprzyka było na pewno kompleksowym podejściem. Uprzejmość. Tutaj jeżeli chodzi o mnie, to tak naprawdę ja nie uważam, że lekarz musi być dla mnie jakoś niesamowicie miły. Tak naprawdę zależy mi na tym, żeby był neutralny, żeby nie był niemiły, prawda? Żeby dobrze określił, czy jestem chora, czy jestem zdrowa, żeby przepisał mi leki. A ja nie wymagam od lekarza, żeby pytał się, co mi się śniło, jak spędziłam dzisiejszy dzień, czy mam dobry humor i co jadłam na śniadanie. Tak więc no, lekarz tutaj krótko mi wypominał, że się tyle spóźniłam, więc to na pewno było uprzejme, a dalej był neutralny, czyli dla mnie no uprzejmość na plus oceniam tak na 4,5. I godne polecenia? Tak, raczej bym poleciła, dlatego że lekarz poświęcił mi dużo czasu i odpowiedział na dużo moich pytań. Więc no jak widzicie, w tym odcinku nie ma krwi, nie ma mięsa, było dobrze, ale powiem wam szczerze, że się cieszę, bo nie chciałabym wydawać tylu pieniędzy. To była naprawdę droga wizyta, 220 zł za wizytę, to jest naprawdę dużo. Nie chciałabym wydać tyle i nie wyjść mądrzejsza ani zdrowsza po takiej wizycie, więc cieszę się, że wszystko poszło dobrze i chciałabym was teraz bardzo poprosić, że jeżeli macie trądzik, jakieś problemy skórne, to proszę zapiszcie się do dermatologa. Nie bądźcie takimi pacanami jak ja, taką osobą, która się boi, nie chce zapisać do dermatologa i kończy po prostu z bliznami potrądzikowymi, które jest później ciężko usunąć, więc proszę, proszę, nie popełniajcie moich błędów. Leczenie się jest naprawdę bardzo ważne, więc jeżeli coś was niepokoi, to warto zapisać się do lekarza i jak widzicie, nie taki lekarz zły, jak go malują, nawet taki, który miał niskie opinie, okazał się być okej. Oczywiście ja nie mówię, że tamte osoby kłamały, po prostu uważam, że może miałam szczęście i lekarz miał dobry dzień, może tamte osoby są bardziej wymagające, może lekarz się zmienił, bo czytał te opinie. Ja nie odbieram tamtym osobom ich doświadczenia, mają prawo do swoich niskich opinii. Ja po prostu mówię szczerze, jak było u mnie. Tak więc ja już się z wami żegnam i mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli chcecie, żebym kontynuowała tę serię, to proszę zostawcie mi kciuka w górę. Kliknijcie subskrybuj! Dzięki temu nie pominiecie żadnego mojego filmiku. Jak zacznę was denerwować, to mnie unsubujecie, żaden problem. I obejrzyjcie poprzedni film z tej serii, czyli moją wizytę u nisko ocenianego ginekologa. Tam już nie było tak wesoło. Oj nie! <laughs> Więc ja już się z wami żegnam, powiem wam, że jestem szczęśliwa, że skończyło się to dobrze i że tej wizyty nie kończę smutna, tak więc uf, kamień z serca. Ja już się z wami żegnam i życzę wam miłego, wspaniałego dnia. Pa, pa, pa i do zobaczenia. Badajcie się i zapisujcie się do lekarza. Pa, pa!